Dzisiaj kolejny film, który mieści się w tematyce moich obu kanałów, dlatego będzie dostępny na obydwu. Z jednej strony są to naprawy i zrób to sam, a z drugiej ulepszenia w życiu codziennym. Generalnie Mondeo M K cztery w wersji liftback ma dychawiczne oświetlenie bagażnika, które zwłaszcza przeszkadza, jeżeli bagażnik jest zamontowany, bo żarówka jest tylko z jednej strony i jeszcze nie najmocniej świeci. Dlatego w procesie ciągłej poprawy najpierw dołożyłem panel LEDowy nad zwykłą lampką, a dzisiaj przyszedł czas na dołożenie lampki z drugiej strony, dzięki czemu nawet jak mamy pełen bagażnik, to bagaże nie rzucają nam cienia. Zapraszam do oglądania.